Mark Gilbert wraz z żoną w
We just use it to listen.
For 2 years, Mark Gilbert and his wife have come to rely on their internet cameras.
ciągu 2 lat uzależnili się od kamerek internetowych. Niemalże nie mogliśmy bez nich żyć.
We almost couldn't live without it.
Dzięki nim mogli pilnować swojej dwójki malutkich dzieci, kiedy były w swoich pokojach.
With them, they could watch their two toddlers in their rooms, but over the weekend, someone else was watching too.
Jednak okazało się, że w weekend ktoś inny je oglądał.
It felt like somebody broke into our house.
Czułem się, jakby ktoś włamał mi się do domu.
Gilbert says he first heard a voice from down the hall.
Gilbert twierdzi, że najpierw usłyszał głos dobiegający z korytarza.
As he and his wife got closer, what it was saying got worse.
Kiedy on i jego żona zaczęli zbliżać się do źródła dźwięku, usłyszeli okropne słowa.
He said, wake up, Allison.
Wkrótce zorientował się, że głos dobiega z kamery.
Soon he knew it was coming from the camera.
I see the camera move ours.
Zauważyłem, że kamera zwraca się w naszym kierunku.
Gilbert immediately pulled the plug and started doing research.
Gilbert natychmiast wyciągnął wtyczkę i usiłował rozeznać się w sprawie.
He believes someone hacked his router as well as the camera.
Uznał, że ktoś włamał się zarówno do kamery, jak i do routera.
The person could see Allison's name on the wall to call her by it.
Haker mógł zobaczyć imię Alison wypisane na ścianie, stąd właśnie je znał.
He now wants to warn other parents about the danger.
Mark chce teraz ostrzec innych rodziców przed czyhającym niebezpieczeństwem.
As a father, I'm supposed to protect her against people like this.
Jako ojciec czuję się zobowiązany, by strzec ją przed tego typu osobnikami.
So it's a little embarrassing, to say the least, but it's not.
Trochę mi wstyd, to jednak więcej się nie powtórzy.
The only saving grace is that Allison never heard a thing.
Jedynym pocieszeniem jest to, że Alison nic nie słyszała.
Allison is born deaf, so she has cochlear implants.
Jest głucha i nosi aparat słuchowy.
So thankfully she didn't have that on, and she didn't hear any of it, and she slept right through it.
Szczęśliwie wtedy nie miała go na sobie, nic więc nie słyszała. Mało tego, wszystko przespała.